Zagraniczni dziennikarze, sprawozdawcy, korespondenci. W dniach ważnych wydarzeń politycznych przyjeżdżają do nas niemal z całego świata. Bywało, że biura prasowe mogły doliczyć się 500 i więcej naraz. 64 przebywa stale. Zwróciliśmy się do kilku z pytaniem, co uważają za największe osiągnięcie Polski Ludowej w trzydziestoleciu. Mówić będzie korespondent telewizji czechosłowackiej, który do niedawna przebywał w naszym kraju, Dobrosław Kopecki.
Historia i los Polski interesowali mnie od lat moich studiów. Od 30 lat po wojnie obserwowałem z wielką uwagą i sympatią odbudowę i rozwój waszego kraju. Od 7 lat pracuję jako stały korespondent telewizji czechosłowackiej w Polsce. Przekazałem setki i setki reportaży, korespondencji, relacji z Polski do Czechosłowacji. Okiem moim i okiem kamery poznałem szczególnie problemy życia waszego kraju. Nie ukrywam tego, że Polska w tym czasie stała się moją drugą ojczyzną. Dlaczego? Nie ze względu na to, że pokochałem krajobraz, piękno waszych Bieszczad i Pienin, urok waszych miast i lasów, czar Mazur i jezior augustowskich. Imponuje mi przeszło od 3 lat dynamiczny, energiczny i odważny rozwój waszej gospodarki, rozwój naukowo-techniczny waszego kraju, rozwój kulturalny w waszym kraju. Ale wasz kraj jest mi bliski przede wszystkim dlatego, że Polska i Czechosłowacja przeżyli pewne okresy, w których rozwiązywali donośne problemy historyczne. Najważniejszym osiągnięciem w 30-leciu Polski jest wytworzenie państwa o charakterze społeczeństwa socjalistycznego, które ma zaufanie do kierownictwa swojego państwa. I drugim ogromnym sukcesem, moim zdaniem, są sukcesy na arenie międzynarodowej. Polska inicjatywa w polityce zagranicznej i w dyplomacji, w walce o pokój, inicjatywa w ONZ, inicjatywa, która zdobyła zwycięstwo na zabezpieczeniu granic w Europie, inicjatywa w Konferencji o Bezpieczeństwie i Współpracy Europy, inicjatywa, która stworzyła z Polski cenionego partnera we wszystkich dziedzinach stosunków międzynarodowych. Jestem przekonany, że w tej atmosferze i na tle tych sukcesów Jest możliwe nie tylko ufać, ale przede wszystkim być przekonany, że idea budowy drugiej Polski na tym tle i w tej atmosferze zdobyde nowego i wielkiego zwycięstwa w następnych latach Polski.
Paola Boccardo, korespondentka włoskiego dziennika Unita.
Rozwój gospodarczy Polski jest niewątpliwie wielkim osiągnięciem, ale przecież w okresie minionych 30 lat rozwijały się także inne kraje, również Włochy. W moim kraju jednak, mimo rozwoju ekonomicznego, istnieje poważny problem bezrobocia, który powoduje, że włoscy emigranci za granicę liczą 5,5 milionów, to jest 10% całego naszego narodu, nie licząc migracji wewnętrznej. Przed wojną istniał w Polsce podobny problem. W poszukiwaniu pracy ludzie emigrowali do Niemiec, Francji, Belgii, Stanów Zjednoczonych i innych krajów. Obecnie każdy Polak ma realną możliwość pracy i życia we własnym kraju. Z punktu widzenia Włocha jest to sukces ogromny.
Korespondent radia NRD Alfons Gallus.
A więc pierwszy raz byłem w Polsce w roku 55. podczas pamiętnego Światowego Festiwalu Młodzieży. Warszawa już wtedy była nieomal odbudowana ze zniszczeń wojennych. No i przede wszystkim panowała ogólna wesołość, ale pod jej pokrywką zdało się zauważyć pewne zjawisko ważne, no i społecznie bardzo ujemne. Nazwałbym to, i nie waham się tego powiedzieć, kompleksem narodowym. Było to poczucie niższości Polaków wobec innych narodów. I pewien młody i bardzo wybitny, utalentowany naukowiec powiedział mi wtedy, że przyczyną tego stanu są wielkie zalegliwości w rozwoju różnych dziedzin życia kraju. I przede wszystkim jeśli chodzi o naukę i oświatę. Powiedział mi wtedy, że Polsce przynajmniej jeszcze będą potrzebne 2-3 pokoleń, żeby nadrobić właśnie te zalegliwości w tej ważnej dziedzinie. Stało się ale zupełnie inaczej, bo od tamtych czasów tyle lat nie upłynęły, a Polska dzisiaj ma wiele poważnych powiązań naukowych z całym światem. 700 tysięcy ludzi z wyższym wykształceniem to przecież jest cała potężna armia, a do tego ilu jeszcze wybitnych inżynierów, techników, specjalistów i do tego <clears throat> permanentna reforma całej oświaty i jakże skuteczna reforma. Kilka lat temu Powiedziano, że Polsce już nigdy nie wolno wlec się w ogonie historii. I sądzę, że każdy Polak może być bardzo dumny z tego, że właśnie to już nie jest aktualne w odniesieniu do Polaków.
Korespondent Radia i Telewizji Węgierskiej Sándor Regesz.
Jako Węgier i przedstawiciel kraju nieposiadającego okna na świat, szczególnie interesuję się morzem i portami. I właśnie w tej dziedzinie mogłem zaobserwować także duży i szybki rozwój w ciągu 30 lat istnienia Ludowej Polski. Przed 30 lat Polska, uzyskując dostęp do morza na przestrzeni 524 kilometrów, równocześnie uzyskała wielką szansę stania się państwem morskim. Ale to było tylko możliwość. Przecież wszystkie porty były zniszczone, nie posiadaliście własnej floty, przemysłu stoczniowego, a nawet tradycje wśród Polaków były nikłe. Historia przeszłego 30-lecia udowodniła, że Polska potrafiła korzystać z tej możliwości. Świadczą o tym tak wspaniale rozwijające się porty jak Gdańsk, Gdynia, Kołobrzeg, Szczecin, które równocześnie i dla nas Węgrów są ważnymi portami przeładunkowymi. Blisko 1 000 000 ton węgierskich towarów zostanie przeładunkowane tutaj w tych portach. Jako poważny producent statek pełnomorskich Polska znalazła się na 11. miejscu w świecie. Od czasów Sołdka, czyli od 1948 roku, spłynęło z waszych stoczni ponad 1300 statków o nośności około 7 milionów DWT. I Polska jest jedną z nielicznych krajów, które są w stanie budować 100-tysięczników. I poza tym budujecie nowoczesny port północny w rekordowym tempie. Myślę, że jest to wielki sukces 30-lecia.
Z Republiki Federalnej Niemiec Gerd Baumgarten.
Polska jest krajem, którego dzisiejszy wygląd w coraz mniejszym stopniu jest podobny do tradycyjnego obrazu dawnej Polski, Polski jako kraj znany jako kraj rolniczy, Polski z pozostałościami feudalizmu. W ciągu ostatnich 30 lat zmieniło się w państwo, które w wielu dziedzinach życia znajduje się w jednym szeregu z dobrze rozwiniętymi krajami Europy Zachodniej. Chciałbym również zwrócić uwagę na zmiany, jakie zaszły w świadomości i mentalności Polaka. Znaczna część mieszkańców Polski żyje już nowocześnie, zdobywa usilnie wiedzę, posiada i realizuje ambitne plany związane z sobą i swym krajem. Ma ambitne wyobrażenie o roli Polski w świecie jutra.
Na co dzień nowocześność życia Polaka to między innymi coraz lepsza praca, coraz mniej tolerancja dla tych, którzy źle pracują. Fakt ten powoduje naturalną eliminację po staremu myślących część społeczeństwa. Walka nowego z starym na wielu płaszczyznach jest moim zdaniem jednym z głównych zagadnień procesu zmian społecznych zachodzących w Polsce, co szczególnie wyraźnie widać w ciągu ostatnich 3 lat.
Czy znakomite dzieła filmowe lub teatralne. To gdzie jest tu skala porównania?
Bernard Marguerite z francuskiego dziennika Le Monde, aktualnie mieszkający w Wiedniu.
Wydaje mi się, że największymi osiągnięciami Polski Ludowej to są chyba jednak te ogromne przemiany społeczne, które się w tym czasie dokonały. No i w tym pojęciu jest właściwie wszystko, bo to również uprzemysłowienie kraju, również zmiana świadomości ludzkiej, przeobrażenia małych miast i wsi, no i powszechny dostęp do oświaty i kultury. Kultura w Polskiej Ludowej umiała też wiązać te wszystkie kultury wschodniej i zachodniej części Europy. I tym samym również w tej dziedzinie Polska odgrywała bardzo ważną i konkretną rolę w odprężeniu i współpracy w Europie. No gdzie, jak nie w Warszawie, można oglądać, można zobaczyć wszystko właściwie, co wartościowe w światowej produkcji kulturalnej, zarówno z krajów socjalistycznych, jak i z krajów Zachodu. I po trzecie, wydaje mi się, że kultura Polski Ludowej stała się, no dała nam rzeczy na najwyższym światowym poziomie. Można tu mówić o filmie polskim. No, kto nie zna na przykład dzieła czy nazwiska Wajdy czy Skolimowskiego. Teatr polski z nazwiskami jak Hanuszkiewicz czy Swinarski jest również znany na całym świecie. Muzyka, zwłaszcza nowoczesna muzyka, jest na najwyższym światowym poziomie. Lutosławski, Berd, Penderecki, polski plakat, grafika.
Korespondent Radia i Telewizji Finlandii Jarmo Jääskeläinen.
Dla mnie sprawą najważniejszą są nowe powojenne granice Polski. One dołączyły Polskę do środkowoeuropejskiej infrastruktury gospodarczej o charakterze przemysłowym. W ten sposób Polska stała się państwem morskim, co jest również ważne, narodowościowo krajem jednolitym. W ten sposób powstał grunt dla rozwoju społeczno-gospodarczego, którego my jesteśmy tutaj świadkami.
Jeśli chodzi o dzień dzisiejszy, to wydaje mi się, że ważne są dwie sprawy. Po pierwsze, że po podpisaniu układu Polska-NRF żadna strona nie kwestionuje polskie granice. I po drugie, do władzy w Polsce doszło pokolenie, które zostało wychowane przez system istniejący. Te dwie elementy są dowodem stabilizacji państwowej, dowodem, którego Polska przeszło 200 lat nie miała. I te dwie sprawy również pozwalają nam optymistycznie patrzeć na dalszy rozwój tego kraju.
Wiktor Kuzniecow, korespondent radzieckiej agencji TASS.
Wiedziałem Polskę w 1945 roku, kiedy cały kraj leżał w ruinach. Byłem tutaj w 1947 roku, a następnie w latach 60. i 70. Ogółem około 10 lat przebywam jako korespondent w waszym kraju. Według mnie największym osiągnięciem jest to, że za życie jednego pokolenia Polacy odbudowali swój kraj ze strasznych zniszczeń, które im pozostawiła II wojna światowa. Powiem więcej. Dzisiejsza Polska to kraj rozkwitający we wszystkich dziedzinach życia. To kraj, który w niewielkim historycznie okresie zbudował potężny przemysł nowoczesny. To kraj, który stał się ważnym i jednocześnie równoprawnym partnerem krajów socjalistycznych i całego świata, zarówno w ekonomice, tak i w polityce. Ja jestem dzisiaj razem ze wszystkimi Polakami i jestem dumny z osiągnięć Polski Ludowej w ciągu ostatnich 30 lat.